Cześć wszystkim, moi drodzy. Chodzą słuchy, że napój bogów ambrozja, złoty strumień płynący w Biedronce z większym przelotem jest rozwodniony. To teraz zejdźmy z sfer metaforycznych i przejdźmy na normalne stwierdzenie. Mówi się po prostu, że piwa w Biedronce są rozwodnione, są większe, ale przez to tracą smak, walory i wszystkie inne aspekty. Dlatego dzisiaj to sprawdzimy. Mamy do dyspozycji piwa w normalnym w normalnej wielkości i te większe z Biedronki. Czy rzeczywiście tak jest, że te piwa z sklepu z tym charakterystycznym owadem gorzej smakują lub inaczej? Nie chce mi się w to wierzyć. Serio. Ale najlepiej będzie to po prostu sprawdzić. Ciekawi? Zaczynamy. No bo tak naprawdę pół litra na dwóch to jest nic. <laughs> To jest niemożliwe. Przecież to by było jakieś nonsensowne, że oni by mieli co? Jedną rozlewnię tu dla Biedronki, a jedną tu? No, idiotyczne.
No fajnie tak o dziewiątej sobie browarka otworzyć, co nie?
No czy wiesz, no. W zależności co to jest za piwo.
Jakby nie było piwo, to moje paliwo, kurna.
Nie, ten tekst jest kurna. Jak go słyszę, to już po prostu mam ciarki.
Czemu?
No nie, no to, to są takie wujkowe teksty, no na weselu takie tego. Ej bracie, no piwo to moje paliwo. Nie, nie, nie. Zdrowie widzów! Dobra, o jo, tak blisko. Dobrze, no to sprawdźmy. Gdzie jest lepiej i czy to się w ogóle... Ależ blisko. I czy to się różni? Moi drodzy, najpierw zapach. Normalny. Ładny. Ewidentnie piwny. A w smaku? Takie mocno nagazowane. Normalne. To jest piwo... Nie wiem, co to może być, ale na pewno jest czymś, co piłem w swoim życiu. Jakieś tyskie, warka. Co, coś, coś, coś takiego. Natomiast tu jest taka w miarę normalność. Nie wyczuwam, żeby to była jakaś lipa. Zobaczmy z drugiej strony. Nie czuć. Nie czuć różnic. M- może minimalnie, ale to może dlatego, że nie wiem, promienie słoneczne padały na bardziej na butelkę lub bardziej na puszkę. To może tylko z tego względu, bo to uważam, że po lewej stronie ma większe nagazowanie. Ale jeżeli chodzi o smak, to myślę, że jest on identyczny. Ciężko by mi było powiedzieć, gdzie jest.
No niestety, ale jesteś w tej sytuacji, kiedy musisz.
Kiedy muszę coś powiedzieć, No to...
Czy to będzie czysty strzał?
Wydaje mi się, że tak. No ja mogę się posugerować tylko tym ewentualnie większym nagazowaniem. No to jest bardziej, nie wiem powiedzieć, rozwodnione. No nie, no bardziej jest tutaj po prostu mniej bombli. Ale smak jest ten sam. Gdzie jest większa, gdzie jest mniejsza, no to tam, gdzie jest większe nagazowanie, będzie mniejsza. Mniejsza, większa. Przecież to by było niemożliwe, żeby oni mieli polewać dwa różne rozlewnie. To by było nierealne.
Nie mów, nie mów hop.
Ale rzeczywiście. No ale nie, zobacz. Musisz iść od dołu.
Nie, no to jest dla mnie...
Tu jest więcej bombli. Tu jest mniej. Widzisz, tu tylko jest po lewej i po prawej stronie, a tu jest po całości. Widzisz? Bo tutaj mamy napisane tak, ważone, patrz oznaczenie po dacie przydatności. E. Browar Elbląg, L. Browar Leżajsk, W. Browar Warka, Z. Browar Żywiec. Gdzie to mogę dać? Data przydatności. Gdzie jest data przydatności? Nie, L. L to jest browar Leżajsk. L.
No.
No bo tak naprawdę pół litra na dwóch to jest nic. <laughs>
Ja się... A ten test też jest wyświstany strasznie.
Strasznie, strasznie. To jest coś ten typu piwo to moje paliwo.
Dobra. Dawaj.
No. Zobaczmy, ale ogólnie bardzo jestem ciekaw. To jest lewa? Żebym nie rozwalił. Tak, dobrze.
No tak.
Dobra, no to popatrzmy. Kolejny browar. No tu jest większy gaz. Od razu. Zdecydowanie większy niż tamtych. Czyli... I to piwo jest w ogóle jakimś lepszym piwem. Bardziej smakuje, jest kapkę słodsze. Duże nagazowanie i smak dosyć skoncentrowany. Czy to jest duża... Bo to jest butelka w ogóle. No więcej nagazowania to tak domyśliłem się. Nie wiem, czy słusznie, czy niesłusznie, ale domyśliłem się. A tu? Jak dla mnie po samym zapachu, powiedziałbym, że tu jest większa butelka.
Ale że większe...
Motywuje to tym, że tu jest mniej nagazowania i nie wiem, może mi się wydaje, może to jest placebo, może wyobrażam sobie zbyt dużo, ale uważam, że tu jest więcej smaku. Tu jest mniejsza, tu jest większa.
Dobra.
Mogę?
No.
A to powiedziałem z dosyć mocną pewnością, żebyśmy mieli jasność. Czekaj, a zobaczmy jeszcze to rozlewanie, bo to jest zajebiste.
Daj, poczekaj, a jeszcze z butelki. Z butelki jeszcze łyknę.
No ale to przecież być widać, to czuć, gdzie jest większa.
No to... Aha, to musiałbym cię napoić. <laughs>
<laughs> Wodopój, kurwa. Ale tu jest napisane, gdzie rozlewali?
No dobra.
No nie no, e, ogólnie powiedziałem dobrze. E, duża, mała. Tam w ogóle nie miałem pewności, tu miałem. Nie wiem, czym zmotywowana jest moja pewność. Po prostu chyba tylko, tylko smakiem. Dobra, idźmy do kolejnego, bo robi się coraz ciekawiej. Zestawienie numer trzy. I teraz zobaczymy, czy przejdzie motyw, że piwa z Biedronki są rozwodnione. No to patrzymy. Pierwsze.
Desperados. Na sto procent. No. Po pierwszym strzale, ale ja na tyle, na ile zapamiętałem Desperadosa, to zapamiętałem, że ten smak jest intensywniejszy. Ten jest jakiś taki lekko wypłukany. Zobaczymy, czy druga strona mi to potwierdzi. Tu jest mniej. No czekaj, jeszcze raz. Żeby nie było.
Ale wiesz, co mnie rozwaliło? Bo zgadłeś.
No. Zgadłem, nie? No ale tak, tak jest. No, no teraz tak poczułem. No przecież wiesz, to nie jest tak, że ja sobie gadam dla gadania. Tylko no motywuję to tym po prostu, co czuję. Też nie wydaje mi się, no jest oczywiście studium przypadku, no bo mam pięćdziesiąt procent szans. Jednakże no czuję, że tu jest lepiej. Nie wiem, czy tak jest. To nie chodzi o to, że kwestionuję to, jak to zostało rozlane, albo rzeczywiście, czy one są rozwodnione, bo ogólnie wierzę w to, że nie są. Jakby psychicznie podchodzę do tego tak, że bez sensu byłoby rozlewać dwa różne i co mieliby tutaj dawać mniej smaku dla jednego sklepu? Kompletnie nonsensowne. Natomiast może smak bardziej się koncentruje w małych butelkach niż w dużych. Gdzieś to może jest podparte jakimiś prawami. Tego nie wiem.
No ale...
Obiektywnie uważam, że tak nie jest, że tu jest więcej smaku niż tu. Ale kiedy biorę i, i, i je sprawdzam, smakuje, no to wtedy czuję, że tu jest po prostu lepiej. To już jest trzeci strzał. Oprócz tego pierwszego, te pierwsze to jest tam...
Czy to jest przypadek?
No właśnie nie sądzę. <laughs> Nie no, będą cyrki, jak będę miał e, skuteczność na poziomie pięć nawet na sześć.
Boję się tego trochę, powiem ci, wiesz?
No.
Boję się tego, bo...
I wiesz, tak jak zawsze podglądam, tak teraz nic. <laughs> Bo wiesz, bo, te, te, bo niektóre są testy, że po prostu chcę lepiej wypaść. A tutaj, tutaj po prostu robię to dla siebie.
Rozumiem.
<laughs> To by była żenada. Jakby coś takiego było. Naprawdę byłaby to żenada.
Tak.
Zestawienie numer cztery. Zestawienie numer cztery polega na tym, że patrzymy, co tutaj będzie. I mamy do dyspozycji dwa piwa. O Boże święty! Ale piana. No to jest takie lekkie piwo. No ale co to może być? Kurczę, wiesz, że nie wiem? Nie mogę rozpoznać. I nawet jeżeli chodzi tutaj o jakąś dysproporcję w smaku, to jej zbytnio człowiek nie zauważa. Poczekajcie, jeszcze jeden tutaj po tym. Nie no, tak szczerze, yy, tu nie dostrzegam zbytnich różnic. Obiektywnie. I to nie chodzi teraz, że chcę podbić sobie statystyki, że nie potrafię wybrać i się boję, że się pomylę. Nie, bo i tak i tak końcowo trzeba będzie coś wybrać. Ale obiektywnie tutaj nie, nie, nie widzę. Są one na tyle minimalne, że ciężko je w ogóle gdzieś, gdzieś dopasować. Gdybym musiał wybierać, to bym powiedział, że tutaj jest y, rozwodnione niby, czy tam większe, jakkolwiek zwał, tak zwał, a tutaj jest to. Tak bym powiedział, ale to jest oczywiście na, na bardzo małej próbie. Tutaj nawet nie, nie oddałbym niczego wartościowego, żeby, żeby zaryzykować. Dobra, zobaczmy, co to jest. No i dobrze powiedziałem.
Twój browar.
Lech? Z Poznania, no.
Z Poznania.
Ale to nie jest mała różnica, ale znowu trafiłem.
Znowu trafiłem. Naprawdę zaczyna się robić tak lekko podbramkowo. I pamiętajcie, moi drodzy, że absolutnie nie pijemy alkoholu, kiedy chcemy wsiąść za kółko. A dwa, pamiętajcie, że alkohol od osiemnastego roku życia. Poczekajcie, przyjdzie na was czas.
I to nie jest reklama alkoholu.
Naprawdę. Absolutnie, że nie. No to popatrzmy. A może teraz z tej strony zaczniemy. Zobaczmy sobie tutaj. Sążne. Sążny smak, dużo go, mocno wyczuwalne, że to jest browar. Nawet niezły. Powiedziałbym, że to jest chyba, jeżeli tam mówimy walory smakowe, to jest gdzieś tam w topce bym umieścił. Ale dzisiaj nie smak definiuje pozycję, a to jaki jest nasz dzisiejszy case. Dobra, zobaczmy z drugiej strony, ale tu powiedziałbym, że jest dosyć dużo. Z drugiej strony... Teraz będzie lipa, jak tak powiedziałem, pewnie, a będzie inaczej.
Poczekaj. Dobra. Widzowie to widzą? Zamieszam.
No zamieszaj.
Zamieszam.
No, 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 dalej.
Co nie?
No kawaj, kurna.
No nie, no bo aż, nie, chcę, chcę aż wiesz.
Nie, jestem pewny. Jestem pewny swoich, swoich myśli.
Nie wierzę.
No jak? No co ty? To jest wyczuwalne, naprawdę. A, o tyskie. No co mam ci powiedzieć? No autentycznie...
Tamto ci bardziej smakuje.
No, oczywiście, że tak.
Bo mówimy o twojej subiektywnej...
O, o, mówimy o mojej subiektywnej opinii w teście konsumenckim przeprowadzanym na tym kanale. pięć.
pięć, pięć zero.
pięć zero. I co najgorsze, tylko były dwa przypadki, które były niepewne.
Strzałem.
Tak. Pierwszy i, i, i ostatni.
Ale strzał i tak był na coś skierowany.
A dokładnie tak.
Czuć różnicę.
No czuć. Tu jest bardziej skoncentrowany smak.
Nie wierzę w to.
No ale to jest bardzo dziwne. Nie wiem.
Cze- czemu tak jest?
To, to aż trzeba byłoby może zrobić jakieś badanie, ale co pod kątem czego? Nasycenia? Nie wiem.
Musielibyśmy dać to do jakiejś analizy.
No do jakiejś analizy. Tylko ja nie jestem w tym, ja nie wiem jakiej.
Piszcie widzowie, do jakiej analizy moglibyśmy to dać.
No. Bo tu jakby ta analiza jest zawsze dla was dostępna. Jak chcecie, to, to nie ma problemu. Tutaj nie mogę się sugerować tym, że poszedłem i kupiłem i wiem, co piję. To by było bardzo fajne, gdybyście na przykład rozpoczyna się sezon grillowy, majówkowy. Na przykład moglibyście zaprosić ludzi na grilla i podać im dwa różne rodzaje. I ciekawe, co by ludzie powiedzieli w takim szerszym gronie.
No.
I kto by stanął za tym, a kto by stanął za tym. To jest ciekawy case. Jeżeli będziecie lub już to robiliście, napiszcie, co sądzicie.
A widzowie są tacy, że się angażują i to robią.
Tak, no to właśnie. Dobra, moi drodzy, ostatnia próba.
Inna, inna rzecz. Bądź dobrą żoną. Kup mężowi jednego, jedno piwko takie, drugie takie.
No dobra, popatrzmy. Ostatnia kategoria. Bardzo podobny do tego ostatniego. Dużo ma w sobie w smaku i jest takie mocno... Chodzi mi o to, że to jest mocno goryczkowe piwo. Ale jednak jakaś minimalna jest. Ale ogólnie mała.
Dużo mniejsza niż w poprzednich przypadkach. To jest taki coś jak te dwa, gdzie były mocne wahania. Człowiek meandrował. Tutaj meandruje, ale jakiś minimalny nurcik się pojawia. Ja bym powiedział, że... Ja bym powiedział, że tu jest małe, tu jest duże, czyli tu jest rozwodnione, tu nie.
Ściągnij opaskę.
Taki jest mój ostatni wybór. Dobra, zmieniam robotę, nie? <laughs> No ale tak bym powiedział. Ale tu jest mała różnica. To jest średni przypadek.
Za każdym razem za każdym razem wskazałeś prawidłowo.
Tak, tylko.
Odczuciami.
Tak, zapachem, bo po zapachu też można dużo wyczuć. Zapachem, nagazowaniem, smakiem, intensywnością, aromatem. To były te mniej więcej składowe, które gdzieś mnie kierowały w stronę e, danego wyboru. E, moi drodzy, podsumowanie, bo będzie ono, myślę, że dosyć ważne. Po prostu w tym odcinku. I teraz, moi drodzy, podsumowanie. To, co chciałem wam powiedzieć. Jeżeli chodzi o zestawienie smaku na chwilę obecną, to jest Tyskie, Heineken, Żywiec, jeżeli kogoś to interesuje. Ale o tym, co najważniejsze. Kierowałem się tymi rzeczami, o których wam przed chwilą mówiłem. Czy to jest prawda, że te piwo jest rozwodnione? Nie wydaje mi się, kompletnie. Wydaje mi się po prostu, że chyba litraż powoduje to, że jest zmiana danego smaku. Oczywiście też one mogą być po prostu z końcówek partii. To może być większe nasłonecznienie, jest wiele przyczynek. Dziwne jest tylko to, że sześć punktów zdobyły piwa w mniejszej, w mniejszym litrażu niż we większym. To mnie po prostu gdzieś tam zastanawia. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, ale ogólnie no nie wiem, jakoś jestem taki rozwalony. Nie sądziłem, że to może aż tak wypaść. Jeżeli chodzi o dwa piwa, których nie byłem pewny i tam była różnica naprawdę niuansowa, w tym środkowym, czyli w ostatnim przypadku, tutaj różnica była, no nie wiem, załóżmy, że dwudziestoprocentowa, natomiast w tych kolejnych przypadkach, w tych trzech, to już różnica była znaczna. I tak można to powiedzieć. Dziękuję serdecznie za uwagę. Koniecznie napiszcie, co wy o tym sądzicie. To jest naprawdę bardzo ważne. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć! Subskrypcja na górze, no i oczywiście pierwszy i drugi film. Do następnego. Trzymajcie się ciepło. Pa!